Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kto dzisiaj zgadnie, co nam wypadnie? Dzisiaj wzięłam sobie specjalnie kosteczkę z Temu, żeby nie było, że znowu wypadnie to samo. No i co? I dla mnie się zaczyna najtrudniejszy i najbardziej pracowity tydzień w roku. Może nie, nie, są takie tygodnie w roku, które też są bardzo pracowite, ale faktycznie będę miała teraz bardzo dużo pracy, także dzisiaj pewnie szybciej troszkę, zobaczymy, co nam wypadnie. O, dwójka, widzicie, jednak <clears throat> niekoniecznie wypada nam codziennie to samo. Ta strona się odczarowała, odczarowała. Dobra, dziś nie musisz nic robić, jeśli jednak masz ochotę, zagraj w ulubioną grę budżetową. Dobra, to w co my sobie zagramy, słuchajcie? W Tetrisa? A zagrajmy sobie w tego Tetrisa. Niech będzie, że zagramy w Tetriska. Rzucimy sobie tą samą kostką i mamy jedynkę, czyli tego naszego długaska. Tylko czekajcie, muszę znaleźć niebieski. I co sobie zrobimy? Zrobimy sobie tutaj dalej? Dobra, robimy. Robimy i tu mamy co? 4, 5 i 2, czyli 11. A może byśmy zrobili jeszcze raz? <laughs> A zrobimy. Kto mi zabroni? Ten. Ten on. To jest czwóreczka. I on będzie leżał tak. Dobra, to malujemy go tutaj. Nie, bo to będzie miał 10. Ja chciałam na 9. <laughs> Teraz będę znowu kombinować. No nie, no nie mogę tak robić. Poczekajcie, bo chciałam mu dać 9, ale faktycznie wszędzie jest, jak już to 10. Czy ja gdzieś będę miała dziewiątkę, żeby tu położyć? Pewnie nie. Pewnie zrobimy tą dziesiątkę. Dobra, zrobimy tą dziesiątkę, nie będziemy się szczypać. I będzie 21. Ciach i ciach, tylko będę musiała sobie w tym Lego rozmienić, rozbroić chciałam powiedzieć. Bo mam całe 30. <clears throat> Już sobie sięgam po słoiczek. No tu jest sporo, sporo już gotówki. I karteczka z tym, że to był zgredek, nie? Dobra, czyli potrzebuję 9 zł stąd zabrać. O, ciach. I 30 mamy tutaj z powrotem, znaczy 21, nie? Ale 30. Uhu, ale tu jest dużo. Też jest na wymienianie w każdą stronę i w jedną stronę, i w drugą stronę, bo możemy i sobie wymieniać do tego, żeby rozmieniać pieniądze i żeby je tam wymieniać na grubsze. Więc super, bardzo się cieszę. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj taki króciutki filmik, typowo odkładaniowy. Jutro oczywiście widzę się z Wami na filmiku z mini, nie z mini wyzwankami, z wyzwaniami tygodniowymi. Jutro akurat troszeczkę później jadę do pracy, więc to jest idealny czas, żeby to sobie nagrać. Więc Zabieram się dzisiaj już za szykowanie do pracy, a my się widzimy jutro. Jutro się widzimy. Tak, jutro rano się widzimy. <laughs> Trzymajcie się. Miłej wtorku. Miłego wtorku. Chciałam już powiedzieć miłej środy, nie? Bo ja już jestem, myślami już jestem przy jutrze, więc miłego wtorku Wam życzę i do zobaczenia na jutrzejszym vlogmasku. Trzymajcie się, pa!